Cześć, z tej strony Czarek z Train Me Now. Witam Was w kolejnej odsłonie wideo z cyklu Sięgnij Dalej. Mam nadzieję, że poprzednie wideo y, udowodniły Wam, że możecie w szybki i mało angażujący sposób poprawić mobilność i tym samym sprawność swojego ciała. Dzisiaj y, zajmiemy się stopą, stawem skokowym. Jest to dosyć zaniedbywany przez nas staw. Y, jeżeli dużo biegasz, kopiesz na przykład piłkę albo po prostu dużo siedzisz, najpewniej ten staw masz zespawany, zabetonowany, więc zajmiemy się dzisiaj jego rozluźnieniem. Zaczynamy. Ustawcie się w klęku. Jedną nogę wyciągamy do przodu, drugą stopę kładziemy i staramy się obciążać biodrami wyprostowany staw skokowy. Czyli staramy się, żeby stopa nie była skręcona, tylko ustawiona wzdłuż piszczela. I tak sobie siedzimy, wyprostowane plecy i staramy się głęboko oddychać. Zmieniamy nogę i siadamy, rozluźniamy się i staramy się na prostych plecach nabierać powietrza i wypuszczać. Powinniście czuć rozciąganie w przedniej części stopy. Ok. Kolejnym ćwiczeniem klęk jednonóż. Napieramy jedną i drugą ręką na kolano i wychodzimy jak najbardziej do przodu, starając się złapać tutaj jak najmniejszy kąt w stawie skokowym. Pięta się nie odrywa i cały czas napieramy dłońmi na kolano. I tak samo staramy się luźno oddychać. Tak samo jak wcześniej, każde ćwiczenie wykonujemy trzydzieści sekund, wszystko sobie powtórzymy dwa razy. Czas na zmianę nogi. Pamiętajcie, żeby kolano nie uciekało do środka, ewentualnie trochę na zewnątrz i ruszamy z drugą nogą. Pamiętajcie, że by napierać mocno na kolano, wtedy zmusimy nasz staw skokowy do mobilizacji. Pamiętajcie o wydłużonym, luźnym oddechu.
Ok. Ostatnim ćwiczeniem w tej serii będzie chodzenie, pewnie pamiętacie z W F u, na zewnętrznych częściach stopy. Ustawiamy stopy jak najbardziej do zewnątrz, wykręcamy je i małymi krokami na prawie że prostych kolanach chodzimy sobie, ja akurat po macie, do przodu i do tyłu. Robimy to delikatnie i powinniśmy czuć, jak cała nasza boczna część, zewnętrzna część stawu skokowego się rozluźnia, rozciąga. W skrajnych przypadkach możecie poczuć nawet piszczel bądź powyżej, jeżeli naprawdę te struktury macie ponapinane. Ok, powtórzmy sobie zatem wszystko od początku. Zaczniemy sobie od klęku. Siadamy sobie na jednej nodze, drugą dajemy do przodu. Czemu nie na dwóch nog-, czemu nie na dwóch stopach, jak to zazwyczaj bywa? Na jednej jesteśmy w stanie bardziej obciążyć, skupić się, mm, skupić się bardziej na niej. Mm, najczęściej bywa tak, że jeden staw skokowy jest bardziej rozciągnięty, drugi mniej. Więc tutaj możemy popracować na każdej kończynie osobno. Oddychamy i już pora na zmianę. Powoli znajdujemy optymalną pozycję, proste plecy i skupiamy się tylko i wyłącznie na oddechu, na tym, żeby biodro opadało, nie obciążało swoim ciężarem kostkę. Ok, kolejne zadanko. W klęku jednonóż, łapiemy się za kolano i wychodzimy do przodu. Staramy się zrobić to bardziej niż poprzednio, obciążyć bardziej staw kolanowy i tym samym powinniśmy czuć, że to zgięcie w stawie skokowym powinno być już kilka stopni, e, kilka stopni większe niż poprzednio. Pamiętajcie też, że zdrowy staw skokowy to zdrowe kolano. Często jak nas, e, jak nas boli kolano, to problem nie jest w samym kolanie, tylko albo może być to spowodowane mm, biodrem, albo właśnie niżej, czyli kostką. Zmieniamy sobie nogę. Dlatego warto dbać o wszystkie stawy, nie o tylko te, które bolą, e, tylko właśnie traktować ciało jako całość. I napieramy na kolano, wychodzimy drugą nogą.
A w miarę jak będziecie robić te ćwiczenia, sami zrozumiecie, jak ważny tutaj jest wydech. Ja czuję, że oddychanie. Ja czuję, że z każdym wydechem moje kolano idzie o parę milimetrów do przodu. Ok. Wstajemy i na koniec jeszcze raz się przejdziemy. Ustawiamy stopy jak najbardziej na zewnętrznych krawędziach. Próbujemy je złączyć ze sobą całe podeszwy i ruszamy w przód na jak najbardziej prostych kolanach i w tył. Ok. Moi drodzy, mam nadzieję, że czuliście różnicę. Powtarzajcie ten zestaw częściej, dołączajcie też do innych zestawów, łączcie to wszystko, kombinujcie sobie, jak Wam się podoba. Zapraszam Was do innych wideo. Do zobaczenia. Cześć!